Cześć, dzisiaj chciałem Wam przedstawić Shelly 1, czyli kolejny smart przekaźnik sterowany po Wi-Fi. Wyprodukowany przez firmę Altreco, przyszło do mnie z Botlandu i zobaczymy, jak wypada na tle Sonoffa i co ciekawego możemy z tym przekaźnikiem zrobić. Jeśli nie widzieliście mojej recenzji Sonoffa, zapraszam do linków poniżej filmiku. Znajdziecie tam także inne materiały, które mogą się przydać do zrozumienia dzisiejszego materiału. Same miniaturowe pudełko zdradza już jedną ważną cechę Shelly. Jest naprawdę małe. Solidna obudowa o wymiarach 37 na 42 mm i 18 mm wysoka. Dodatkowo dostajemy jeszcze instrukcję, jak to wszystko połączyć sobie i skonfigurować w aplikacji na telefonie. Takie urządzonko świetnie mieści się w puszce, jak widać. Zmieści się tu jeszcze trochę przewodów oraz kostki. Tak jak w przypadku Sonoffa musimy pomyśleć tutaj o zasilaniu. Nie powiesimy tego tylko na przewodzie neutralnym, nie będzie to nam działało. Potrzebujemy i przewód neutralny, i fazę. Nie ma tutaj żadnej baterii. Ewentualnie jeśli byśmy chcieli to wpiąć w instalację z LEDami, gdzie mamy na przykład gdzieś 24 V czy 12 V, no to tutaj jest też opcja na takie zasilanie. Do testów wystarczy mi wtyczka do gniazdka, żarówka na 230, kostka i parę przewodów. Pamiętajcie, z prądem nie ma żartów, najlepiej wszystko podpinać na wyłączonym zasilaniu, używać śrubokręta z izolacją, no i zachować szczególną ostrożność. Jeśli chodzi o budowę, mamy zaciski na 5 przewodów. Spokojnie wchodziła mi tutaj półtorówka, 2,5 no będzie na siłę, ale powinno się udać. Pod zatyczkami znajdziemy jeszcze gniazdo seriala, pięciopinowe żeńskie oraz trzy męskie piny na zworkę. Znajdziemy już tą zworkę też wewnątrz ustawioną na 230 na domyśle. Możemy to zmienić i sobie nasz przekaźnik ustawić, żeby działał z napięciem 12 V DC. W środku nie znajduje się nic niezwykłego. Znajdziemy tam przetwornicę, żeby to zasilić, przekaźnik na 16 A, jeśli chodzi o prąd maksymalny. No i ESP8266, bardzo popularny, tak samo stosowany też w Sonoffach i w wielu układach na Wi-Fi. Ja tutaj nie będę wgrywał żadnego innego softu, jaki jest dostępny w sieci. Wiadomo, możliwości jest wiele, tak samo jak było na Sonoffa. Więc to na defaulcie. Będę stosował także napięcie 230 V AC, więc nie zmieniam zworki i zostawiam tutaj zatkane te gniazda.
Z braku szybko złączki skorzystam z kostki, gdzie sobie zrobię mostek osobno na fazę i osobno na przewód neutralny, żeby to podzielić. No i według tutaj schematu to podłączę. Oczywiście do skonfigurowania Shelly będzie nam potrzebne tylko zasilanie, nie potrzebujemy obciążenia ani przełącznika. Ja tutaj w ogóle nie będę do tego filmiku podłączał przełącznika takiego fizycznego, będę sobie to zwierał przewodem. Nie jest to najbezpieczniejsze, ale powiedzmy na potrzeby filmiku skorzystam z takiego rozwiązania. Po podłączeniu tego wszystkiego i zasileniu nie mrugnie nam żadna dioda, nie stuknie żaden przekaźnik, jak na przykład w przypadku Sonoffa, gdzie mieliśmy LEDa. Po prostu bierzemy telefon, ściągamy apkę, jest dostępna pod Androida i iOS-a i będziemy to zaraz konfigurować. Oczywiście musimy sobie stworzyć konto, podać nazwę sieci, hasło, no i właściwie teraz będzie apka dopiero gotowa do pracy. W aplikacji jest teoretycznie możliwość wyboru języka polskiego, lecz widać, że jeszcze jest to dorabiane i 100% pokrycia naszym językiem będzie wkrótce. Instrukcja, która jest dołączona do Shelly, bardzo dobrze prowadzi przez cały proces dodawania urządzenia. Najpierw dodanie pokoju, potem wyszukanie urządzenia. Jest to naprawdę krok po kroku opisane, więc tutaj myślę, że nie będzie problemów. Po dodaniu urządzenia możemy już nim swobodnie sterować z poziomu aplikacji, a także konfigurować je. Ciekawą taką cechą szczególną Shelly jest to, że widzimy, że przełącza się nam tryb sterowania pomiędzy lokalnym a korzystaniem z chmury Shelly. Więc jeśli będą nasze Shelly i telefon w jednej sieci Wi-Fi, będziemy widzieć, że sterujemy tym lokalnie. Kiedy odłączymy telefon z Wi-Fi i będziemy działać po przekazywaniu danych, zobaczymy, że sterowanie już jest poprzez chmurę Shelly. Małą niedogodnością, jaką tutaj zauważyłem, jest to, że chwilę trwa przełączenie się pomiędzy sterowaniem lokalnie a na chmurze. Jeśli będziemy przełączać ten tryb w telefonie, czy to Wi-Fi, czy przekazywanie danych, zobaczymy, że chwilę zajmie to aplikacji, na przykład zalogowanie się do chmury pewnie, czy wylogowanie i przejście na tryb lokalny. I tutaj mamy taką lukę pomiędzy tymi trybami, kiedy ciężko wysterować urządzeniem. Dotyczy to jednak tylko aplikacji na telefonie, z której ja osobiście rzadko korzystam, jeśli chodzi o sterowanie z zewnątrz, nie w sieci lokalnej. A jeśli chodzi o asystentów głosowych, Alexę czy Google'a, one działają cały czas w chmurze i działają poprawnie. Tam możemy sobie doinstalować Shelly Cloud i nie ma problemu, żeby się z tym połączyć i najprostszymi komendami turn on, turn off, włącz, wyłącz działać.
Jeśli chodzi o konfigurację, mamy tutaj dość szeroki wachlarz możliwości co do przełącznika. Czy będzie on monostabilny, czy bistabilny, czy reagujemy na zamknięcie i otwarcie obwodu, czy tylko na zamknięcie obwodu. No, jeśli będziemy na przykład korzystać z kontaktronu, możemy sobie wymyślić naprawdę wiele use case'ów do tego. W ustawieniach sieciowych znajdziemy takie ciekawe połączenia, jak na przykład informacja na URL-a o włączeniu naszego Shelly, czy to właśnie przez aplikację osobno, czy przez przełącznik. Możemy to sobie wysłać na przykład na webhook w IFTTT. Nigdy nie wiem, czy mówię odpowiednią ilość literek T, ale poczytajcie o tym w linkach poniżej. Tak samo mamy standardowe ustawienia co do włączania czasowego czy wyłączania. Jeśli chcemy na przykład, żeby regularnie nasz Shelly włączał się na 5 minut i tak dalej. Ale to także jest związane z tym, że Shelly musi być połączony do clouda. A o tym połączeniu do clouda teraz właśnie ważna rzecz. Zainteresowało mnie to, że na Shelly pisze, że możemy je także sterować w inny sposób niż aplikacją. Jest to o dziwo tutaj ukryte w aplikacji na telefonie. Możemy się także dostać do Shelly po jego IP. Tam znajdziemy taką rozszerzoną konfigurację oraz coś bardzo podobnego do tego panelu, który widzimy w aplikacji na telefonie. Adres IP naszego Shelly możemy wyczytać w liście urządzeń podłączonych do naszego switcha routera, czy też po prostu w aplikacji na telefonie jest ona podana. Wpisujemy te IP do przeglądarki i uzyskujemy, tak jak mówiłem, panel podobny do tego w aplikacji na telefonie. Tutaj w zakładce z ustawieniami sieciowymi zaskoczyło mi właśnie jedno pole a propos MQTT, którego nie widziałem w aplikacji na telefonie. Z czym wiąże się to ustawienie? Oczywiście możemy sterować Shelly poprzez MQTT. Jeśli chcecie poczytać o tym protokole, to zapraszam do artykułu, poniżej link. No, ale wiąże się to z tym, że niestety stracimy możliwość sterowania naszym Shelly z chmury. No i tutaj właśnie wracam do tego, że ja nie steruję często jakimś urządzeniem z zewnątrz, co najwyżej jedno czy dwa takie urządzenia są mi potrzebne. Więc MQTT lokalnie jest dla mnie dobrym rozwiązaniem, ponieważ mam broker postawiony na Raspberry i na przykład mogę stworzyć jakąś aplikację do wysterowania w niedawno zainstalowanym Node-REDzie, to także link poniżej, lub jeśli korzystacie z innych rozwiązań w stylu OpenHAB, Domoticz, tutaj także możecie skonfigurować Shelly. Dlatego może nie tak bardzo będzie nam właśnie potrzebna ta zmiana software'u, o której też trochę wcześniej wspominałem, że ja tutaj będę korzystał z defaultowej.
No, jeśli chcę, mogę stworzyć jakąś aplikację po swojemu, jeśli chodzi o sterowanie i taką wyższą logikę tego. No a jeśli nie, no to korzystam faktycznie z chmury Shelly, która tak naprawdę łączy się z wszystkim, co potrzebuję. Shelly, tak jak pokazałem na filmiku, można obecnie kupić za 66 zł. Czy to cena warta takiego urządzenia? Mankamenty związane z softwarem no mnie nie dotykają, mam nadzieję, że to będzie za niedługo poprawione. Głównie przekonuje mnie mała obudowa i rozmiary tego i dość solidne wykonanie tej obudowy. Naprawdę może to przejść różne uderzenia i tak dalej i to wytrzyma. Mamy także dużą możliwość co do konfiguracji, jest to dość proste. To także mnie przekonuje. Brakuje mi troszkę bezpośredniego połączenia z IFTTT, ale to także jest do nadrobienia. Czy wybrałbym Shelly względem Sonoffa? No to zależy tak naprawdę od rozwiązania. Jeśli mam dużo miejsca, tak naprawdę mogę to wpiąć w jakiś przedłużacz, no to wybiorę sobie Sonoffa. Jeśli mało miejsca, chcę to zmieścić w puszkę, no to faktycznie Shelly. No i tak samo ten software i możliwość od razu połączenia z tego z MQTT. No ja swoich Sonoffów nie przeprogramowywałem na inne software'y, które umożliwiają takie coś. Można sobie to także zbudować oczywiście samemu z ESP i tak dalej elementów, ale no jednak wygoda, mała płytka to jest to, co do mnie przemawia. To byłoby na tyle ode mnie. Już niedługo zobaczycie trochę więcej właśnie o MQTT i Node-REDzie, więc jeśli chcecie wykorzystać do tego Shelly, to obserwujcie kanał. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania i pomysły, piszcie w komentarzach. To tyle. Dzięki, na razie.